siedemnastego marca. Ile? dziesięć minut weszłem na pole zobaczyć, co tu się święci. A patrzę, leży, leży rzut. Ja pierdolę. Wow. Mały. Zgrabny. O. Ile? Nie minęło nawet dziesięć minut. Świeża tyczka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dziesiątaczek. Tutaj też mały zarys na dwunastaczka. O, mała tyczka. O, świeżutka. Czwarty świeży. Ach, ładnie się to prezentuje. O. Pięknie. No nic, szukamy dalej.